Gmina Gniezno i Miasto Gniezno z ważnymi dofinansowaniami na termomodernizację aż trzech budynków. W Gnieźnie dziś gościł marszałek województwa wielkopolskiego Marek Woźniak, który podpisał z władzami obu samorządów stosowne porozumienia na współfinansowanie opiewające na kwotę 5,5 miliona złotych.
Podpisane dzisiaj dwie umowy z miastem Gniezno i z gminą Gniezno to są umowy, które dotyczą bardzo istotnej kwestii energooszczędności, termomodernizacji obiektów użyteczności publicznej, bo o takich mówimy. Chcemy, aby takich projektów było jak najwięcej w Wielkopolsce. Wykorzystujemy wszystkie możliwości, zwłaszcza dysponowania częścią budżetu Unii Europejskiej do tego, aby wspierać beneficjentów w realizacji projektów często kosztownych, ale projektów kompleksowych, które przewidują od izolacji ścian przez wymianę stolarki okiennej, drzwiowej, zabezpieczenie stropów przed ucieczką energii, jak również mile widziane są odnawialne źródła energii, które często pojawiają się w postaci pomp ciepła czy ogniw fotowoltaicznych. Często towarzyszy tym projektom również zmiana oświetlenia na oświetlenie LEDowe, bardziej oszczędne. To jest wszystko kompleks prac, które są podejmowane na obiektach użyteczności publicznej, żeby uzyskać dwa efekty. Po pierwsze efekt oszczędności energii cieplnej i elektrycznej, bo to jest dzisiaj wyzwanie naszych czasów, jak wiemy, w dobie kryzysu energetycznego konieczne jest podjęcie takich działań. Druga kwestia to jest ta długofalowa, strategiczna działalność, obniżenie emisji dwutlenku węgla, bo jak wiemy, każda emisja, zwłaszcza emisja elektrowni, które dostarczają energię, jeśli zmniejszymy pobór, zmniejszymy w ten sposób również emisję, więc to jest działanie na rzecz tak naprawdę społeczeństwa całego globu ziemskiego i tutaj cieszę się, że również my te cegiełki w tej batalii o utrzymanie dobrego klimatu toczymy. Cieszę się, że podjęto te projekty, staramy się realizować jak najwięcej tych projektów i beneficjenci, czyli samorządy głównie, podejmują je skutecznie.
W ramach jednego projektu będziemy modernizować, termomodernizować dwa obiekty na terenie gminy Gniezno. Będzie to budynek przedszkola w Pyszczynie i budynek Urzędu Gminy. Termomodernizacja będzie polegała na ociepleniu dachu w obu obiektach. W przypadku budynku przedszkola w Pyszczynie będzie również ocieplenie ścian zewnętrznych, wymiana oświetlenia na energooszczędne, zamontowanie zaworów termostatycznych. W przypadku Urzędu Gminy mamy tutaj wymianę również pieca, Montaż pompy cieplnej, jak również wymiana oświetlenia na energooszczędne i ocieplenie stropodachu. Co do samych warunków pracy tutaj nie będzie to może miało wprost znaczenia, natomiast na pewno będzie miało znaczenie, będziemy to widzieć na rachunkach za energię elektryczną. Całkowita wartość inwestycji będzie wynosiła około 800 tysięcy złotych. Dofinansowanie ze środków unijnych wynosi 610 tysięcy złotych. Jesteśmy niezwykle szczęśliwi, że udało się nam pozyskać te pieniądze na termomodernizację.
Inwestycje, które się odbywają na terenie miasta Gniezna oraz gminy Gniezno, to inwestycje, które de facto w czystości i jakości powietrza odczują nasi mieszkańcy. Przecież budynek Urzędu Gminy znajduje się na terenie naszego miasta, na Arkuszewie, przecież szkoła podstawowa nr 7 to osiedle Tysiąclecia, a budynek w Pyszczynie, przedszkola, dosłownie w odległości 300 czy 400 metrów od osiedla Winiary Północ, a więc mieszkańcy dzięki tym inwestycjom odczują na pewno poprawę jakości powietrza. Mam nadzieję, że czujniki, które mamy zamontowane na terenie naszego miasta, pokażą znacznie lepsze powietrze, ponieważ my akurat przy budynku szkoły podstawowej nr 7 będziemy wymieniali chyba ponad 30-letni system centralnego ogrzewania, elektryka, oświetlenie, okna, dach. To wszystko będzie poprawiane, elewacje będą robione, będzie ocieplenie tych wszystkich ścian, a więc to wszystko wpłynie na poprawę jakości powietrza, ponieważ będzie mniejsza emisja zanieczyszczeń do środowiska. To wszystko spowoduje, że będziemy oddychali czystszym powietrzem. To z jednej strony, ale z drugiej strony też poprawi to jakość funkcjonowania naszej szkoły. Spadną nam rachunki za energię elektryczną, za energię cieplną, zostaną klasy wymalowane, hala sportowa zostanie również wymalowana, zyska nową wykładzinę, a więc to wszystko poprawi jakość pracy naszym nauczycielom, ale myślę też, że warunki bytowe naszych uczniów. Głęboko wierzę, że społeczność Szkoły Podstawowej nr 7 ten trudny okres podczas remontu, bo remont już się toczy, odbywają się normalnie zajęcia, fragmentami poszczególne części szkoły są wyłączane, więc myślę, że uda nam to się wszystko tak zorganizować, żeby do końca lipca wykonać ten całkowity remont termomodernizacyjny, który jest wart ponad 6 milionów 200 tysięcy, z dofinansowaniem 4 miliony 861 tysięcy z funduszy unijnych. No i od września wrócimy do już naprawdę termomodernizowanej szkoły i wszyscy się będziemy z tego cieszyli. Nie tylko społeczność uczniowska Szkoły Podstawowej nr 7, ale tak jak powiedziałem, również mieszkańcy Gniezna, bo nasze powietrze będzie czystsze. Jest to bezwzględnie droga do przyszłości, bo po pierwsze spadną rachunki za energię cieplną, za energię elektryczną. Na tym budynku tej szkoły będzie zamontowana także fotowoltaika. Jest to dodatkowe zadanie, które w tej chwili doprojektowujemy. To chociażby przez ten pryzmat więcej pieniędzy zostanie w budżecie miasta na inne cele. Po drugie, musimy dążyć do tego, żeby uniezależnić się energetycznie od węgla i to jest kolejny element czy krok, który miasto Gniezno wykonuje. Już niedługo będziemy zakładali swój klaster energetyczny, ale tak jak powiedziałem, no wszyscy chcemy oddychać czystszym powietrzem, no i też musimy myśleć o naszych następnych pokoleniach w tej sprawie.
Wartość wszystkich inwestycji, które zostaną zrealizowane w ramach podpisanych dziś umów, to ponad 7 milionów złotych.
Wygrywać konkursów u pana marszałka.